Witam wszystkich. Dzięki firmie, firmie Mobvoi dostałem paczuszkę. Domyślacie się co. pięć, pięć Pro Ticwatch. Przepraszam od razu za dźwięki w tle, ale mój piesek, jak coś ja robię innego, to chrapie. Więc może mogą być takie dźwięki. Otwieramy paczkę. A więc pierwsze, pierwsze otworzenie paczuszki. Dzisiaj dostałem tą przesyłkę, także nie jestem w stanie wcześniej zrobić testów. E, więc mam pudełeczko zalakowane pięć Pro. No pudełko, co będę się rozpisywał. Fajne były te, te kwadraciki niż wzdłużne pudełko. No ale to też nie jest złe. No, no tak się rozpisując o pudełku nie ma sensu. Ale jako prezent miła opcja. Oczywiście znając niuanse, to każdy powie, e, nie ufać firmie, będę kogoś obarczał prezentem, gdzie firma nie jest wspierana. Nieistotne. Wszystkie minusy będziemy mówić na, na forum. W tej chwili o plusach, a więc o wyglądzie. Pudełeczko się otwiera w ten sposób. Tak. Obok leży Ultra. Nawet widać ekran. Nie używam żadnych ochraniaczy. Ktoś napisał, że piasek kwarc bardziej rysuje niż węgiel. Może. Myślałem, że węgiel jest twardszym minerałem, no ale możliwe, że piasek też nie jest miły dla szkieł. Tak wygląda Pro pięć. Eee, ojej, porównanie na samym pudełku. Nie wiem, czy nie dziwię się, że założyli chyba inne paski. Coś mi się zdaje, bo ta obudowa jest większa. Tak to wygląda. Może o. Może bez tego.
Zdaje się, że jest większy zegareczek. W cyferkach oczywiście dowiecie się wszystko na stronie. To, co mogę pokazać wizualnie, pokazuję w tej chwili. Nie widać, żeby był aż tak większy, ale jest, jest sporawy. Ja bym nazwał go nawet powrotem koperty do, do starszego modelu cztery G L T M, który był wcześniej wypuszczony. Przynajmniej tak koperta mi tak wygląda. No ale nieistotne. Ma większe tu wcięcia. Te wcięcia tutaj są. Może wiecie co, ja sobie będę pokazywał to nożykiem. Te wcięcia są większe. A właśnie. Nie jestem w stanie tego teraz zobaczyć, usłyszeć, ale możliwe, że to jest aluminium. Chociaż no to to na pewno jest aluminium. Ewentualnie jakiś stop metalu. A to trochę inny dźwięk. Ok. <clears throat> Pierwsze wrażenia. Ładny sprzęt. No paski niestety nie będą pasowały, to już na pewno. Są wymienne, tak jak widać. Czy wiecie, <laughs> zawsze możecie spróbować kombinacji, że wyjmujecie ten, ten bolec, jeżeli da się wyjąć, delikatnie. No, nie da się tego tak idealnie wyjąć. Bo można by było po prostu, a nawet pójść do zegarmistrza i prosić o taki e, ten, no, wiecie, zapomniałem profesjonalnie, jak to się nazywa, e, ten bolec do wyjmowania i spróbować e, włożyć w te stare paski. Po, jak wiadomo, to jest parę milimetrów i wystarczyłoby, stare paski by nawet wyglądały dobrze, gdyby zmienić tylko metalowy jinx w tym. Załóżmy to.
Jak to tu mamy? Mamy folię, którą trzeba ściągnąć od spodu. Ok. Ogólnie jeszcze no tak robię otwieranie pudełka, a nie pokazuję, co jest w pudełku. Mamy oczywiście instrukcję. Mamy, co tu mamy? Ładowarkę. Mamy oczywiście trochę makulatury. Instrukcja obsługi. Pito, ten, takie szybsze, szybsze instrukcje obsługi. Oczywiście. Nie, ja sam w języku oprócz chińskim jest jeszcze jest inny język, zaraz zobaczymy. Czy jest polskie, czy coś w tym stylu. Chociaż wątpię. Przepraszam, że to tak z bokiem czasami jadę, ale yy, siedzę z boku telefonu. Jest język polski w szybkiej instrukcji. Ok, myślę, że papierki to Was nie interesują. Lećmy dalej ze sprzętem. A więc mamy ładowarkę z pinami i zaraz sprawdzę, czy... Przepraszam. Czy stara ładowarka będzie pasować. Pasuje i się ładuje na starej ładowarce. Zobaczymy w jakim... O, nie jest źle. Jest wstępnie naładowany. Ok, zrywamy folijkę. No, przepraszam. Włącznik taki jest nam pokazany. Pierwsze uruchomienie może żądać paru rzeczy.
Może mi się to oda-, obejść da później, ponieważ nagrywam telefonem, więc nie skonfiguruję go od razu. No niestety nie skonfiguruję go chyba. Okaże się połączyć z telefonem. Nie wiem, czy słyszeliście, dźwięk, funkcja N F C działa, ale połączyć z telefonem się tak nie da łatwo. O, momencik. Język polski. Tak, wibracja, jeżeli chodzi o pokrętło, występuje. No niestety. Nie uda mi się go połączyć, nagrywając automatycznie. Posłuchajcie, wykonanie jest fajne. Pasek jest taki sobie. No nie jest zły, ale to jest plastik, czy guma. Jest gumowe, ale jest plastik fantastic. Co mi się już średnio podoba. Chociaż nie, to jest metal. Myślałem, że to jest plastik, a nie, to jest metal. Tak, to są metalowe części. Więc tak. Pierwsze wrażenie pozytywne. Chciałem nagrać e, otworzenie paczki. Chciałem zobaczyć, jak on wygląda. Za chwilę go będę konfigurował z telefonem. I chyba trzeba inną aplikację zainstalować, jak mi się zdaje. To wielka bzdura. No ale zobaczymy. E, bo bym dodał do tej, co jest Mobvoi. Chyba że jest inna aplikacja. Dobra. Nie walę wam już farmazonami. Jak to zawsze wiecie, no nowy wygląda nowy. Używany wygląda tak.
Także ocenimy w praniu, jak to idzie. Na tą chwilę ładny sprzęt. No, moim zdaniem ciut większy wizualnie. Pewnie w centymetrach też będzie widać yy, tą wielkość. Ok, idę go łączyć yy, z, z telefonem. No i po, po jakimś czasie będzie test. Możecie pisać, pytania zadawać. Spróbuję to wszystko ogarnąć. Jeżeli chodzi o wibracje, spróbuję go jakoś pokazać, te wibracje. Możecie mieć jakieś sugestie, nie wiem, na kartonie, może na garnku, jak to działa. Jeżeli chodzi o wibracje, dźwięk wibracji, tak jak położymy zegarek na takim jakimś pudle rezonansowym. Więc może to się jakoś da pokazać. Podejrzewam, że chyba nie jest dużo zmienione, no ale mogę się mylić. No okej, to tyle z otwierania. Sprzęcik żąda parowania. Jedziemy z koksem. Na razie, hej.